Po rozpoczęciu pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, państwa Zachodu rozpoczęły bezprecedensową ofensywę sankcyjną wobec Moskwy. Jednym z najważniejszych narzędzi tej presji stało się zamrożenie rosyjskich aktywów finansowych znajdujących się poza granicami Federacji Rosyjskiej. Chodzi zarówno o środki należące do rosyjskiego państwa, w tym rezerwy banku centralnego, jak i o aktywa firm oraz osób prywatnych powiązanych z rosyjską elitą władzy. Zamrożenie oznacza w praktyce, że środki formalnie nadal należą do Rosji, ale nie mogą być przez nią wykorzystywane, wypłacane, sprzedawane ani przenoszone. Zostały zablokowane w zachodnim systemie finansowym jako element nacisku na Kreml oraz jako forma kary za agresję na niepodległe państwo. Według danych instytucji unijnych, zdecydowana większość rosyjskich aktywów zamrożonych w Unii Europejskiej znajduje się w belgijskim centrum rozliczeniowym Euroclear, z siedzibą w Brukseli. Łączna wartość tych aktywów, według stanu na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wynosi około dwieście dziesięć miliardów euro. Są to przede wszystkim obligacje, instrumenty finansowe, środki pieniężne oraz inne papiery wartościowe należące do rosyjskiego banku centralnego. Na początku wojny celem zamrożenia było przede wszystkim osłabienie rosyjskiej gospodarki, utrudnienie finansowania działań zbrojnych oraz zdestabilizowanie rosyjskiego systemu finansowego. Jednak wraz z przeciągającym się konfliktem oraz coraz większymi potrzebami Ukrainy zaczęło pojawiać się pytanie, czy tych pieniędzy nie da się użyć inaczej, nie tylko jako narzędzia nacisku, ale także jako realnego źródła finansowania pomocy dla ofiary agresji. Przez dwa kolejne lata temat ten był obecny głównie w sferze debat eksperckich, analiz prawnych oraz nieoficjalnych propozycji. Przełom nastąpił na początku grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. drugiego grudnia Komisja Europejska przedstawiła oficjalną propozycję wykorzystania części zamrożonych rosyjskich aktywów do finansowania wsparcia dla Ukrainy w latach dwa tysiące dwudziestym szóstym i dwa tysiące dwudziestym siódmym. Propozycja zakłada uruchomienie mechanizmu pożyczkowego o łącznej wartości około dziewięćdziesięciu miliardów euro. To środki, które miałyby zostać przekazane Ukrainie niemal natychmiast po zatwierdzeniu planu. Jednak kluczowym elementem tej koncepcji jest to, że nie doszłoby do formalnej konfiskaty rosyjskich aktywów. Zamiast tego Unia Europejska miałaby zaciągnąć pożyczkę na rynkach finansowych, a zamrożone rosyjskie środki służyłyby jako zabezpieczenie tej pożyczki. W praktyce oznacza to, że Ukraina otrzymałaby pieniądze już teraz, natomiast spłata zadłużenia nastąpiłaby dopiero w przyszłości, z ewentualnych reparacji wypłaconych przez Rosję po zakończeniu wojny. Komisja Europejska określa ten mechanizm mianem pożyczki reparacyjnej. Ma to pozwolić ominąć najpoważniejszą przeszkodę prawną, jaką byłaby bezpośrednia konfiskata środków należących formalnie do obcego państwa.
Założenie jest takie, że własność aktywów pozostaje przy Federacji Rosyjskiej, ale Unia uzyskuje możliwość wykorzystania ich wartości jako zabezpieczenia. W teorii ma to być rozwiązanie zgodne z prawem międzynarodowym, a jednocześnie skuteczne politycznie i finansowo. Środki z tej pożyczki miałyby zostać przeznaczone na trzy główne obszary. Po pierwsze, na wsparcie militarne Ukrainy, czyli zakup uzbrojenia, amunicji, systemów obrony powietrznej, sprzętu logistycznego oraz modernizację zaplecza technicznego armii. Po drugie, na wsparcie budżetu państwa ukraińskiego, czyli finansowanie wynagrodzeń dla urzędników, nauczycieli, lekarzy, służb ratunkowych oraz wypłaty świadczeń socjalnych. Po trzecie, na podstawowe potrzeby odbudowy infrastruktury energetycznej, drogowej oraz komunalnej na terenach dotkniętych zniszczeniami wojennymi. Komisja Europejska podkreśla, że jest to rozwiązanie tymczasowe, które miałoby obowiązywać do momentu zakończenia wojny oraz wyegzekwowania od Rosji odpowiedzialności finansowej za zniszczenia. Wtedy środki z reparacji posłużyłyby do spłaty zaciągniętej pożyczki. Jednak propozycja ta niemal natychmiast wywołała bardzo silne kontrowersje wewnątrz Unii Europejskiej. Najostrzejszy sprzeciw zgłosiła Belgia, na terytorium której znajduje się Euroclear, czyli instytucja przechowująca zdecydowaną większość rosyjskich aktywów. Belgijski rząd ostrzega, że w razie sporów sądowych to właśnie Belgia mogłaby zostać pociągnięta do odpowiedzialności finansowej. Obawy belgijskich władz dotyczą przede wszystkim potencjalnych pozwów ze strony Rosji lub rosyjskich podmiotów, które mogłyby domagać się odszkodowań za bezprawne, ich zdaniem, użycie aktywów. Mowa tu o roszczeniach liczonych w dziesiątkach, a nawet setkach miliardów euro. Tego typu spory mogłyby ciągnąć się przez wiele lat i poważnie obciążyć belgijski budżet oraz cały europejski system finansowy. Również sam Euroclear ostrzega, że ingerencja w zamrożone środki może podważyć zaufanie globalnych inwestorów do europejskich instytucji finansowych. Jeśli bowiem Zachód pokaże, że w określonych warunkach może sięgnąć po aktywa należące do obcego państwa, inwestorzy z innych regionów świata mogą zacząć przenosić swoje rezerwy poza Europę, obawiając się podobnych działań w przyszłości. Dodatkowym problemem są wewnętrzne procedury Unii Europejskiej. Obecnie przedłużenie sankcji wobec Rosji wymaga jednomyślnej zgody wszystkich państw członkowskich co sześć miesięcy. Komisja Europejska zaproponowała, by w przypadku mechanizmu pożyczki reparacyjnej odejść od jednomyślności i zastosować większość kwalifikowaną. To również budzi sprzeciw części krajów, które obawiają się ograniczenia swojej suwerenności decyzyjnej. Na tę debatę z ogromną nerwowością reaguje również Moskwa. Rosyjskie władze od samego początku zapowiadają, że jakiekolwiek wykorzystanie ich aktywów, nawet w formie pośredniej, będzie traktowane jako kradzież i złamanie prawa międzynarodowego.
Szczególnie ostre wypowiedzi pojawiają się ze strony byłego prezydenta, a obecnie wiceprzewodniczącego Rady Bezpieczeństwa Rosji, Dmitrija Miedwiediewa. Miedwiediew wielokrotnie ostrzegał, że przejęcie rosyjskich aktywów może spotkać się z bolesnym odwetem. W rosyjskich mediach pojawiają się sugestie, że odpowiedź może objąć zarówno działania gospodarcze, jak i eskalację militarną. Kreml sygnalizuje również możliwość przejmowania zachodnich aktywów znajdujących się na terytorium Rosji jako formę retorsji. W wymiarze geopolitycznym sprawa zamrożonych aktywów staje się więc jednym z najbardziej niebezpiecznych punktów zapalnych wojny. Z jednej strony mamy ogromne potrzeby finansowe Ukrainy oraz rosnące zmęczenie społeczeństw zachodnich kosztami pomocy. Z drugiej strony istnieje realne ryzyko destabilizacji globalnego systemu finansowego oraz eskalacji napięć z Rosją. Nie zmienia to jednak faktu, że skala zniszczeń na Ukrainie oraz potrzeby budżetowe tego państwa są coraz większe. Według szacunków międzynarodowych instytucji odbudowa Ukrainy po wojnie może kosztować setki miliardów euro. Już teraz państwo ukraińskie w ogromnym stopniu uzależnione jest od pomocy zagranicznej w zakresie utrzymania podstawowego funkcjonowania administracji, systemu zdrowia i infrastruktury. Dlatego dla wielu unijnych decydentów zamrożone rosyjskie aktywa wydają się jedynym realnym źródłem tak dużych pieniędzy, które nie obciążałyby już dodatkowo budżetów państw członkowskich. W tym sensie debata ta nie dotyczy wyłącznie prawa czy finansów, ale również przyszłości Ukrainy i odpowiedzialności moralnej Zachodu wobec ofiary agresji. Na dzień piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku żadna ostateczna decyzja w sprawie wykorzystania aktywów jeszcze nie zapadła. Rozmowy trwają na poziomie Komisji Europejskiej, Rady U E oraz poszczególnych rządów. Belgia podtrzymuje swoje weto, część państw Europy Środkowo-Wschodniej naciska na szybkie uruchomienie mechanizmu, a największe gospodarki Unii próbują znaleźć kompromisowe rozwiązanie minimalizujące ryzyko prawne i finansowe. Jedno jest pewne, temat zamrożonych rosyjskich aktywów przestał być jedynie techniczną kwestią sankcji. Stał się jednym z kluczowych elementów geopolitycznej układanki, od którego może zależeć tempo pomocy dla Ukrainy, przyszły kształt europejskiego systemu finansowego oraz dalszy przebieg konfrontacji z Rosją. Dziś stoimy więc przed pytaniem nie tylko o to, czy Zachód powinien sięgnąć po zamrożone rosyjskie środki, ale także o to, jaką cenę jesteśmy gotowi zapłacić za takie rozwiązanie i jakie konsekwencje poniesie za nie cały światowy porządek finansowy. Czy waszym zdaniem wykorzystanie tych aktywów na pomoc Ukrainie jest moralnie uzasadnione? Które rozwiązanie wydaje się wam bezpieczniejsze? Pożyczka zabezpieczona aktywami, wspólne zadłużenie Unii czy bezpośrednia konfiskata? Czy obawy Belgii i instytucji finansowych są realne, czy raczej służą odwlekaniu decyzji? I wreszcie, czy takie działania mogą realnie zaostrzyć konflikt z Rosją? Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i napisz w komentarzu, jak Ty oceniasz sytuację. Do zobaczenia w kolejnym materiale.